Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszych aparatach marki Bernafon Encanta. Na samym początku muszę Państwu powiedzieć, że aparaty słuchowe to są wyroby medyczne i należy używać ich zgodnie z instrukcją oraz przeznaczeniem. Encanta, taka jest ich nazwa. Podoba mi się ta nazwa. Dlaczego? Można to powiedzieć, że jest to tłumaczenie z języka hiszpańskiego. To słowo Encanta pochodzi z języka hiszpańskiego i oznacza miłość albo z miłości. I jest to jasna komunikacja twórców tego aparatu do nas. Zresztą grafiki, które Państwo zobaczycie za chwilę na przebiciach, też o tym świadczą. W tej jednej rodzinie aparatów słuchowych mamy 4 produkty. Na razie producent wypuścił tylko produkty ładowalne, o czym powiem za chwilę więcej. Natomiast mamy 4 produkty ładowalne. Zaczynamy od Encanty 100 o nazwie Connect, Encanty 200, czyli Go, Encantę 300 Engage oraz Encantę 400 Pro. Zacznę od Encanty 100. Producent mówi nam, będę się do tego odwoływał, że jest to aparat podstawowy. Co nie oznacza, że jest to kiepski aparat. Biorąc pod uwagę technologię, jest to zaawansowany aparat, w którym wykorzystują szerokopasmowe przetwarzanie sygnałów różnej modulacji. I ta strategia umożliwia usłyszenie nawet subtelnych dźwięków i jest wspomagany tutaj ten układ 24-pasmową kompresją, co zapewnia takie optymalne przetwarzanie sygnałów. Mimo że jest to aparat podstawowy, to zapewnia nam bardzo fajne tutaj działanie. Do najważniejszych cech tego produktu należy 6 dB inteligentna redukcja szumów oraz producent mówi tu o jakości dźwięku Bernafon. Bernafony bardzo fajnie się noszą, mają bardzo przyjemne brzmienie. Ja nie będę mówił o tym, że cała to know-how, które miał Bernafon w poprzednich produktach, ono jest zaimplementowane tutaj, tak? Czyli na pewno jest tutaj Tinnitus Sound Support, czyli to dla Państwa, jeśli chodzi o szumy uszne, bardzo ważna informacja, oraz pozostałe systemy, które świetnie się sprawdzały w poprzednich produktach tej marki i one są tutaj albo ulepszone, albo zaimplementowane i one też tutaj działają. Dla kogo przeznaczony jest ten aparat? I to mi się bardzo podoba, że nie mamy już pięciu produktów, tylko mamy 4, czyli jest redukcja 20%. No, to jest uproszczenie, ale bardzo dobrze. Ja jestem zwolennikiem czegoś takiego, dzięki temu łatwo trafiamy do konkretnej grupy. Ten aparat będzie przeznaczony do umiarkowanych, jeśli chodzi o hałas pomieszczeń, raczej w sytuacjach 1 na 1. Czyli to zacisze domowe, jakiś ogródek, tutaj wszystkie sprzęty w domu typu dzwonki, telefony, jakieś tam piekarniki i tak dalej. Taka osoba, która będzie miała te aparaty, na pewno będzie słyszeć, poradzi sobie też w miarę dobrze pewnie z telewizorem. Także w takich domowych warunkach, kiedy rozmawiamy z jedną osobą, bez problemu damy radę. Idźmy dalej. Kolejnym aparatem jest Encanta 200 GO i ten aparat już umożliwia nam tutaj słuchanie w głośnych otoczeniach w sytuacjach 1 na 1, czyli nadal nie mamy tutaj rozmów w grupach, ale wszędzie tam, gdzie trzeba iść do sklepu, załatwić coś na zewnątrz, mówimy tu o aktywnościach głównie na zewnątrz, to on sobie bez problemu poradzi. Dzięki czemu? Otóż wyróżnia się on takim systemem Smart Noise Management. Czyli tak tłumaczyć, to smart to inteligentny, management można przetłumaczyć jako zarządzanie i on właśnie w sposób taki inteligentny zarządza redukcją szumów. Aparat jakby ma taką sztuczną inteligencję, został uczony maszynowo i nauczył się rozróżniać różne sytuacje głośne i odpowiednio ustawiać do tego automatykę, maksymalizując rozumienie rozmowy. Dzięki czemu pacjent w takich sytuacjach głośnych, w sytuacji 1 na 1 nadal będzie miał bardzo dobre rozumienie rozmowy. Tutaj wysoki ten stosunek szumu do jakości rozmów będzie dawał dobre efekty. No jest właśnie ta ulepszona redukcja szumu, tak zwana inteligentna. Wszystkie te rozwiązania producent mówi, że są inteligentne. No i tutaj mamy już redukcję tego szumu. W poprzednim mieliśmy 6 dB, tutaj mamy 8 i ta inteligentna kierunkowość ograniczona do 60%. Lotem błyskawicy idziemy dalej. Mamy Encanta 300 Engage i to już jest aparat, pierwszy aparat, w którym możemy po pierwsze w głośnym otoczeniu rozmawiać i w grupie. I ten aparat z pewnością zadowoli już dosyć wybrednych użytkowników. Mamy już 10 dB redukcję szumów, mamy inteligentną kierunkowość, która działa w takim zakresie 80%. No i mamy już tutaj pojawia się kolejna funkcja, czyli technologia Smart Sensor. I pokrótce powiem, o co chodzi. Smart Sensor wykorzystuje położenie naszej głowy I jest w stanie ograniczyć dźwięki do osoby, na którą patrzymy. Jeżeli długo patrzymy w jednym kierunku, to ten Smart Sensor wie o tym, że nigdzie się nie rozglądamy i tak zarządza redukcją hałasu i strumieniowaniem się na konkretną osobę, że tylko z tego kierunku odbiera dźwięki. Jeżeli natomiast w grupie jesteśmy i patrzymy co jakiś czas na kilka osób, to dla aparatu jest to czytelna informacja, że rozmawiamy z większą grupą osób i w ten sposób zarządza automatyką nieco szerzej, abyśmy naraz mogli z kilkoma osobami prowadzić swobodną konwersację. Jest to możliwe właśnie dzięki tej inteligentnej redukcji szumu, dosyć skutecznej na tle rozmów i inteligentnej kierunkowości. To tutaj właśnie to wykorzystanie sprawi, że bez problemu będziemy mogli właśnie rozmawiać w takich głośnych otoczeniach jak restauracja, jak jakieś spotkanie rodzinne przy dużym stole i tak dalej, i tak dalej. Tutaj producent mówi, że aż o 15% mamy lepsze rozumienie podczas konwersacji z jedną osobą w grupie, kiedy jest dużo osób. Także tutaj spora poprawa, jeśli chodzi o to. Tam każdy procent się, można powiedzieć, liczy, jest na wagę złota, zwłaszcza dla osób, które mają głębokie ubytki słuchu. Został nam ostatni aparat Encanta 400. W tym aparacie mamy 12 dB inteligentnej redukcji szumu, mamy inteligentną kierunkowość już w 100%, niczym nieograniczoną, technologię Smart Sensor, o której powiedziałem przy Encancie 300 i mamy coś, co jest dołożone, czyli poszerzone pasmo, po to, żebyśmy mogli cieszyć się takimi rzeczami jak szczegóły podczas słuchania muzyki. Poszerzone pasmo daje też większe możliwości protetykom słuchu na precyzyjne dopasowanie. On też lepiej zarządza hałasem, o czym przed chwilą krótko powiedziałem. W związku z czym jest to aparat dla najbardziej wymagających użytkowników, którzy są bardzo aktywni, dużo czasu spędzają tutaj w grupach, w hałasie z ludźmi. Powinien on się sprawdzić niezawodnie i daje on o 19% lepsze rozumienie z jednej osoby w grupie, czyli o te, jeżeli dobrze pamiętam, 4% lepiej niż Encanta 300 Engage. Także producent fajnie tutaj nam podzielił te aparaty słuchowe. Co można powiedzieć? Powiedziałem już, że to są aparaty tylko ładowalne, one na razie nie mamy innych rodzin. Właśnie ubolewam zawsze, że jak producent wprowadzi nam produkt, to tak nie mamy wszystkich aparatów, tylko kiedyś tak było, że przyzwyczaili nas do tego, że wprowadzali wszystkie aparaty naraz, wewnątrzuszne, zauszne, no nie było wtedy ładowalnych, a dzisiaj no to tak, najpierw wchodzą ładowalne, później mamy BT i czasami jeszcze na trzeci rzut mamy wewnątrzuszne. No szkoda, że tak jest, nie wiem, może chodzi o linię produkcyjną, tego nie wiem, to moja prywatna Opinia. Natomiast mamy te aparaty ładowalne i to fajna informacja, bo akumulatory starczają na więcej. Tam, jeżeli dobrze pamiętam, to 40 minut ładowania starcza nam na 8 godzin użytkowania. Dosyć sporo i fajnie. Tam wykorzystano styki, nie ma tam indukcyjnego ładowania. Dzięki temu, że są styki, to aparat może być ładowany szybciej, dlatego jest nowa ładowarka, inna niż w aparatach Alpha XT. Też szkoda, nie wiem, no taka polityka, ewentualnie, no może rzeczywiście tu względy te szybkościowe ładowania, pacjenci chyba oczekują też tego, może to z tego wynikało. No szkoda, że jest kolejny produkt i kolejna ładowarka. Jak ktoś miał Alfę, to będzie musiał wymienić sobie też w Encancie ładowarkę i za nią dodatkowo zapłacić. No, co jeszcze można powiedzieć, tam 2 godziny ładowania wystarcza do tego, żeby aparat naładować w pełni. To jest już fajny, szybki czas. To jest na plus. Mamy też łączność bezprzewodową już od Android 14. Mamy wszystkie kompatybilne urządzenia. Link będzie w opisie do producenta, żeby sobie sprawdzić, czy nasz Android jest kompatybilny. Mam tu na myśli hand-free, bo praktycznie z każdym smartfonem możemy pobrać sobie apkę Bernafon App i sterować tymi aparatami, używać tam, nie wiem, głośniej, ciszej, zmienić sobie program, w niektórych nawet tak, zmienić sobie program. Jeżeli aparat jest kompatybilny, to znaczy jeżeli mamy iPhony, to możemy od iPhone'a już bodajże już tam 11 chyba, tak, wprowadzać już korekcję sobie, jeśli chodzi o dźwięk. Natomiast łączy się już chyba wstecznie od iPhone'a 4, czyli ta technologia hand-free będzie działać już od iPhone'a 4 i tam bez problemu będziemy mogli sobie rozmawiać przez te urządzenia. Mamy też łączność z Windowsami, już które są wyposażone w Bluetooth, ten Low Energy. Także tutaj już mamy kompatybilność ze wszystkimi urządzeniami. Warto sprawdzić sobie na stronie producenta, czy mój smartfon jest kompatybilny. Jeżeli czegoś nie powiedziałem, to zapraszam do dzielenia się w komentarzu. W ogóle łapki w górę, komentarze, subskrypcje bardzo mile widziane. Dzięki temu ten kanał się rozwija, dzięki temu chce mi się tworzyć materiały i wysilać do tego, żebyście Państwo mogli sobie ocenić, co dla Państwa będzie najbardziej przydatne i najbardziej pomocne. Życzę jak zwykle dużo zdrowia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.